Serwus ponownie. Teraz pokażę, jak zainstalować program, który posłuży nam do pisania strony internetowej Notepad plus plus. Szukamy go w internecie za pomocą wyszukiwarki Google. Tu w adresie musimy wpisać Google, google kropka com albo P L i tak nas przekieruje na Polskę, czyli P L. I czego szukamy? Wpisujemy w polu wyszukiwania N O T Pad plus plus. Już nam tutaj pięknie wyszukało. I download, chodzi nam o pobranie, bo pierw trzeba go pobrać na dysk w formacie pliku exe. Jako że tutaj w adresie mamy Notepad plus plus, wchodzimy w ten adres pierwszy z wierzchu, jest strona Notepada, ich własna strona. I robimy teraz taką akcję, że pobieramy. Tutaj mamy link do download. Data ostatniego tego jest tutaj, data naszego tego aplikacji i już pobiera. Tu na dole wyświetla nam się, ale tego nie widać chyba. Ale tak tutaj już trochę przymacherowałem, ale jest installer Notepad plus plus exe. I uruchamiamy. Jest już ikonka, otwieramy, pokaż w folderze, pykuś mykuś jest w pobranych, Notepad plus plus installer, Notepad plus plus installer. Uruchamiamy, klikając dynamicznie dwa razy i czy zezwolić programowi, to w Windows siedem, X P, dajemy cykuś, wybieramy język polski, to zminimalizujemy, jesteśmy na tej stronie, język polski, dalej, zgadzamy się na instalację, na umowę licencyjną, w lokalizację wybieramy, no to już jest normalne, że w programie Files na dysku C, wymagane miejsce siedemnaście megabajtów, dużo nie potrzeba, yy, dlatego będzie obsługiwany w większości urządzeń mobilnych. Dalej. I tutaj mamy takie bajery buzery, jakie yy, chcemy zainstalować, typ instalacji dajemy dalej, bo to użytkowa, można zmienić na minimalisty, czyli yy, zminimalizować do tego, ale dajemy użytkową, żeby było normalnie. Dajemy dalej. Jakieś, jakieś informacje, żeby nie używać yy, Yy, są informacje yy, takie do instalacji, żeby na przykład stworzyć skrót na pulpicie, yy, użyć starych jakichś tych informacji, coś zabawnego, ważnego, nieważnego. Zostawiamy tak jak jest, czyli nie zaznaczone nic, ponieważ instalujemy to tak tylko po to, żeby używać. I dajemy zainstaluj, żeby używać. Instalacja na rozpakowuje się dzieje. Wszystko się rozpakowuje, do rejestru wchodzą pliki, do programu Files wchodzą. Uruchom program Notepad plus plus wersja sześć czterdzieści pięć. Zakończ. I uruchomi nam się od kopa. Proszę. Tu już mamy info, już mamy otwarte, bo tu wcześniej miałem zainstalowane, ale zainstalowałem drugi raz, tak więc jest fajnie. O, i nawet poprawia sugestie błędu. Mm, fajna rzecz. Fajna rzecz. Yy, wpiszmy tutaj, żeby sprawdzić to, ale nie, to, to później zrobię. Dziękuję bardzo za poświęcony czas i nara.